Dzień dobry, z tej strony Babka Bronka, moi drodzy. Ja chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj wybrałam się do lasu i trochę zgłodniało mi, jo, bo jestem na takiej diecie, jestem takiej diecie cud, no takiej może nie cud, ale ostatnio ten ferie u nas są w Gdańsku i z wnuczką jeżdżę sobie na basen i staram się tego uważać na to, co jem. No i tak sobie pomyślałam dzisiaj z wami się wybiorę do lasu, ponieważ jest okazja, bo moja wnuczka wczoraj tak się umęczyła na basenie, moi drodzy, bo ona tam siedziała w takiej ciepłej wodzie, tam taki basen fajny jest u Kaszubów, taka ciepła woda i ten dzisiaj powiedziała, że ją nóżki bolą i to, i tamto. No a moja córka, moi drodzy, wymyśliła sobie, że jak dzisiaj nie jedziemy na basen, mówi: „Mama, to może mama dzisiaj zrobimy remont, bo mają przyjść fachowcy podłogę kłaść, tylko nie wiadomo, kiedy przyjdą. Pieniądze są przygotowane, tylko nie wiadomo, kiedy oni się zdecydują, bo oni nie mają czasu, bo oni muszą na razie podjechać, zobaczyć, jak to będzie”. Moi drodzy, no i tak ja się tak przestraszyłam, że będę musiała tam coś w tej chałupie robić i tak sobie pomyślałam, rano pod osłoną nocy się spakowałam, jo, jo, moi drodzy, i tak ida, ida już, tak po cichu szłam, bo chciałam się ubrać i uciec z domu. I córka mi mówi: „A co z tym remontem?” Ja mówię: „Dobra kobieto, jakim remontem? Ja teraz wychodzę, nie mam czasu”. No i dobra. I teraz kupiłam takiego grilla sobie tutaj niedaleko lasu. I mówię, zrobię takiego grilla, kupię takiego grilla, takiego gotowca. Tylko zauważyłam, że żeby go odpalić, to trzeba mieć stalowe nerwy. Jo, jo. Kupiłam takie trzy kiełbaski, no bo wiadomo, to, że jestem na diecie, to jeszcze nic nie... O Jezu, jak tutaj ten, jak tu mucha. Tutaj sobie taki ręcznik wzięłam pod dupa, żebyście nie myśleli, że ja siedzę tutaj na śniegu. I o, moi drodzy, no tutaj mam takie węgielki, mam takie, no i tak to wszystkie takie, to całe opakowanie, które tutaj Było w tym zestawie. No niestety. Muszę te wszystkie kartoniki tutaj przepalić i mam nadzieję, że ten grill się odpali, jo, moi drodzy, bo ja nie kupiłam żadnego alkoholu, żadnego takiego czegoś tam, nie wiem, denaturatu czy coś, żeby to zaczęło działać, jak się należy, ale dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że to wszystko będzie zgodnie z takimi prawami fizyki, jo. Jo, moi drodzy, co chciałam wam powiedzieć. Długo się nie odzywałam, bo ludzie mnie nie oglądają, trochę się ze mnie niektórzy śmieją, jo. Ja się wcale nie dziwię, że się śmieją z babki Bronki, no bo jak to się nie śmiać z takiej starej baby, która w tym roku już kończa 97 lat, jo. No i ludzie się troszeczkę śmieją ze mnie i mi tak wstyd tak chodzić po tych lasach i nagrywać. Mówię, bo może to nie potrzebne nikomu do szczęścia, ale mówię, dobra tam, nie będę się przejmowała ludźmi. I tak nagrom filmik, jak to babka Bronka, jak to babka Bronka w ogóle funkcjonuje na co dzień, jakie ma życie, bo ja takie mam właśnie życie, moi drodzy, takie różne, takie, no takie jest, no zobaczcie sobie tam na Facebooku albo na TikToku, na YouTubie może mniej, ale możecie sobie zobaczyć, jak to babka Bronka sobie żyje. Jo, tak normalnie w tygodniu to ja normalnie chodzę jak chłop. Jo, moi drodzy, to nie, że ja tak do pracy idę, bo przecież moja pani kierownik kochana by mnie wyrzuciła z roboty, jak ja bym taka chodziła przebrana, ale ona już nic nie mówi i to, co je po pracy, to je po pracy, a to, co je ten, znaczy to, co je w pracy, to je w pracy, a co po pracy, to po pracy. To jak sobie Rezmer takie głupoty nagrywa i różne rzeczy robi, no to tak chyba ma prawo. Jak nic nie mówi, to chyba ma prawo. Jo, moi drodzy, dobra, bo będziecie się zaraz ze mnie śmiać. Dobra, moi drodzy, zobaczcie. Ja kupiłam takie kiełbasy, jo, bo ja chciałam wam powiedzieć, że babka Bronka je na diecie. Teraz z wnuczką jeżdżę sobie na basen, tam do tych Kaszubów, do Kolbud. No, teraz na tych, jak ona ma teraz te ferie, to chyba byli mu, hu, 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 chyba z 6 razy byli. Ja byłam chyba z nią chyba, nie wiem, 5 razy, a sama byłam raz. I wczoraj kupili mi jeszcze takie karnety. Takie karnety, że jak będę sama w Kolbudach, jo, na basenie, to wtedy Będę sama. A jak będę z nią, to będę z nią i będziemy wtedy się bawić. Fajnie tam jest. Chciałam wam tylko powiedzieć, że teraz takie te moje filmiki, jeżeli chodzi o YouTube, to będę troszeczkę wstawiała raczej bardziej z różnych takich zbiorników wodnych, żeby wam pokazać, jak to wygląda babki Bronki życie, no i w ogóle, żeby wam zaszczepić w ogóle takie różne zachowania, czy tam jakieś takie różne ciekawe rzeczy, jakie można robić oprócz takiego normalnego życia, takiego normalnego życia. I tak teraz ostatnio sobie pomyślałam, że ja po prostu też tak nie mam pieniędzy, żeby na wszystko było. I wczoraj tłumaczyłam wnuczce, że jeżeli będziemy jeździli na basen, to musi zrozumieć, że trzeba będzie się nastawiać tylko na basen, tylko na basen, ewentualnie gdzieś tam pójdziemy sobie coś zjeść, jak będziesz chciała, czy w piekarni kupim, czy co po drodze, bo już w ciągu ponad tygodnia poszło troszeczkę pieniędzy, włącznie z tymi karnetami, no to nie wiem, około 1000 złotych, moi drodzy, to nie są takie małe pieniądze, ale wnuczka mówi, no teraz jak babcia kupiłaś te karnety, to teraz już do końca ferii to wiadomo, tylko będziemy musieli mieć pieniążki na autobus i będziemy po prostu sobie jeździć i ten, bo to wszystko się o to rozchodzi, moi drodzy, żeby te dzieci widziały oprócz tych telefonów, jo, bo o to się rozchodzi głównie, oprócz tych telefonów, żeby widziały, że je co innego, oprócz tego wszystkiego, nie tylko te telefony, te tam jakieś PS4, jak to się tam nazywa, i komputery, żeby one widziały, że no niestety, czekaj ta. Już się kiełbasa grzeje. Jo, moi drodzy, ja tutaj tak siedzę pod osłoną taki krzakach, w lesie siedzę. U Kaszubów jestem, moi drodzy. Mam nadzieję, że oni mnie tutaj nie rozpoznają, bo Kaszuby za mną za bardzo nie przepadają. Jo. Moi drodzy, co ja chciałam wam powiedzieć? Ja sobie dzisiaj kupiłam mandarynki. Jo, mandarynki kupiłam sobie i mam jeszcze jabłuszka dwa. No, dwa jabłuszka mam. I co tu jeszcze? Tylko szkoda, że nie wzięłam paliwa. Czekaj, bo ja tu muszę to rozdmuchać. To nie tak hop siup. Ja w ogóle nie jestem przygotowana, moi drodzy.
Ale ja muszę się tu przygotować na szybkiego, bo to nie są żarty, moi drodzy. Jo, moi drodzy, no dobra. Wyjdzie jak wyjdzie, jak zwykle. Babka Bronka powinna to wcześniej ogarnąć sobie tutaj, a nie później ten film taki wyjdzie dziwny, nie wiadomo, czy to w ogóle wstawić, ale ja tak sobie postanowiłam, że ja raczej będę wstawiała. Nawet jeżeli takie troszeczkę jest słabo zorganizowane, ponieważ ja chciałam wam pokazać, że po prostu ja mam takie życie. To wy wszyscy ma takie życie. To nie jest, że do was do kuchni się wchodzi i wszędzie je ładnie i pięknie i ten. No przecież tak nie ma w domu normalnie, przecież to normalnie się używa w domu różne rzeczy. Robi się jakiś tam bałagan w tej chałupie, wiadomo. No i tak samo u babki Bronki jest. Babka Bronka teraz tylko jest po prostu w polu i jakoś tak dziwnie wyszło, że nie jestem tak do końca przygotowana. O, nawet mam troszeczkę chlebka, ale to jest taki ten, muszę wam powiedzieć szczerze, bo ja to kupiłam dla ptaków, chociaż nie powinnam ptakom takich rzeczy dawać, ale kupiłam to tym ptakom niesfornym, bo one takie wiecznie tutaj nad jeziorem, tutaj niedaleko, u tych Kaszubów. One lubią, jak ktoś tam rzuci chlebek, bo tam teraz te ptaki się zlatują. No i ja tak zrobiłam. No, dałam trochę tej, niepotrzebnie tutaj też tej folii, ale ona się za chwilę przepali, moi drodzy. Tu jest taki węgiel, węgiel taki w tym grillu. Ja to muszę rozpalić, bo jak ja bym pomyślała wcześniej, to ja bym wcześniej trochę inaczej to zorganizowała. Bym wzięła, o! Jezus Maria, jakie tutaj... Teraz muszę poczekać, aż się przepali ten, bo tam było trochę folii. Jo, no dobra, no to już jest moja wina. Tak zrobiłam, ale ona zaraz się przepali, ta folia. To troszeczkę było tej folii. Jo, moi drodzy, co ja chciałam wam powiedzieć? Chciałam wam powiedzieć tylko, że zaczęłam jeździć z wnuczką na ten basen. Już bylim, no tak jak wam mówiłam, bylim chyba 5 razy, ja byłam sama raz. I wnuczka codziennie mówi, że nie chce jeździć. Co to w ogóle się dzieje na tym świecie? Co to w ogóle znaczy, że ona nie chce jeździć? No jak ona może nie chcieć jeździć? Przecież babcia kupuje bilety, wczoraj karnety, bo mówię, to troszeczkę jednak z tymi karnetami troszeczkę będzie, jednak będzie troszeczkę taniej, a jest taka jeszcze, o czekaj, bo ja tu taka mam trzcina i o, to można wykorzystać. No i to wychodzi tak, że wnuczka nie chce jeździć, no ale Trzeba jeździć. Trzeba jeździć, bo co ona ma robić w te ferie, ta dziewczynka? Musi jeździć. Musi zobaczyć, ja jej tłumaczã, że kiedyś było tak, a teraz jest tak. I ona musi to zrozumieć, że babcia chce dobrze, babcia chce po prostu ją zabrać, żeby ona tam po prostu pojechała, trochę posiedziała w tym basenie, pouczyła się pływać, z czasem ją na taką szkółkę zapiszę ją, moi drodzy, ale teraz tak ją sama troszeczkę trenuję i tak nie za bardzo to idzie, no ale co, jeździmy, bo ma teraz 2 tygodnie tych ferii, była niedawno w Kościerzynie, tam miała takie swoje tam sprawy, takie tam rehabilitacje, bo ona ma takie swoje, takie tam małe problemy, że musi troszeczkę się rehabilitować. No jo. No i teraz tak sobie wymyśliłam, że bo tam lekarze mówili, że jednak ten basen jest wskazany. Taki właśnie, żeby te baseny były. Jo. No i tak sobie babcia Bronka pomyślała, że jednak będzie tą wnuczkę zabierała, no i będę ją zabierała, jo. Tylko że ona psioczy, że ona nie chce jeździć, a babcia Bronka jest taka nie do końca zadowolona z tego tytułu, że tak powiem. Ale dobra, moi drodzy, dzisiaj nie jestem w ogóle przygotowana na żadną taką jakąś historię z życia, dlatego tak wam troszeczkę mówię, co u mnie jest, co u mnie się dzieje. I jo. No a co się dzieje? No, różne rzeczy się dzieją. I teraz będę starała się chodzić więcej do lasu. Jo, żeby odpocząć, moi drodzy, odpocząć od całotygodniowej pracy. Tak, no. I w międzyczasie jeszcze po prostu, żeby nie było, że tylko myślę o sobie, no to sobie pomyślałam, że ta moja wnuczka kochana, Emilcia, o, zobaczcie, jak ona się teraz tutaj fajnie ta kiełbaska robi. I tak sobie pomyślałam, że oprócz tego, że z wnuczką jeżdżę teraz w te ferie, to będę jeszcze dodatkowo wam nagrywała takie właśnie filmiki, jo, żebyście widzieli, że babka Bronka żyje i 97 lat kończę w lipcu w tym roku, ale jeszcze postaram się żyć. Jak najdłużej postaram się żyć, żebyście byli ten, żebyście mieli mnie tego pod kontrolą, że tak powiem, jo. Ja se tak żartuję tylko. Jo. Moi drodzy, ta folia już się przepaliła, bo tam był taki kawałek i tutaj takie dałam trzcina i dałam takie papierki jeszcze, co miałam, jo, moi drodzy, i tak. I miałam ten chleb dla tych ptaków, bo ja za bardzo chleba nie mogę. Nie, moi drodzy, bo ja jestem na diecie. No. No dobra. Fajnie się robi. Moi drodzy, co ja chciałam wam jeszcze powiedzieć? Chciałam wam powiedzieć, że Ostatnio bardzo chorowałam na płuca. I za bardzo się nie odzywałam. Znaczy na tym Facebooku to... Nie, na Facebooku się odzywałam więcej, jo. Na tym YouTubie to troszeczkę mniej tam, bo ja tam na tym YouTubie jestem taka troszeczkę przyblokowana z zasięgami i trochę się zniechęciłam, ale no ale tam was jest tyle fajnych osób i wiem, że mało kto mnie ogląda, ale no ale cóż, no ale to tak jakoś zobowiązuje jednak, żeby się od czasu do czasu do was odezwać, jo, żebyś tam chociaż te dwie, trzy osoby się do mnie odezwą i powiedzą: dobra, babka Bronka, my się cieszymy, że ty w ogóle się pojawiłaś i może niedługo będę live'owała coś tam. Trochę takie może rzeczy, że nie będę się odzywała jakieś live'y, ale może troszeczkę będę live'owała, coś tam z wami sobie pogadam, tylko że na live'ach to jest tak, że przychodzą różni ludzie i obrażają. A babka Bronka sobie powiedziała: nie, nie pozwolę się obrażać. Moi drodzy, ja się nie pozwolę obrażać, bo ja jestem poważna kobieta, moi drodzy, i ja się nie pozwolę obrażać przez nikogo. Nawet jakby ten kanał na YouTubie miał umrzeć. Nie pozwolę, na pewno nie. Ale powiedziałam sobie, będę cały czas się odzywała, no i na te swoje barki będę brała te kamienie, którymi mnie rzucata cały czas i obrażata. Jo, no bo tam niektórzy są tacy fajni ludzie, nawet jak czasami obrażą, to później za jakiś czas się odezwą i ja tam wybaczam, moi drodzy, ja wybaczam, ale nie zapominam. No, moi drodzy, zobaczcie, jaka ta kiełbasa już jest ładna. Ja akurat teraz może nie widzicie, bo to jest trochę jednak jest daleko od tej kamery. No, nawet nie wiem, ile to minut leci, bo nie mam drugiego telefonu. A nie, bo jakby to był live, to bym widziała. A tutaj, czekaj, bo ja muszę zobaczyć. O cholera, to już jest 17 minut? Przecież tego nikt nie będzie oglądał. Moi drodzy, ja jestem trochę zmęczona, bo ja teraz przez cały tydzień byłam w robocie i później jeszcze z wnuczką po pracy, jak się udawało. Nie codziennie oczywiście, jak ona oczywiście miała chęć. Znaczy chęć to ona chęci to nie ma nigdy, ale jak miała czas. Jak miała czas, bo nie zawsze ma czas, bo czasami tam gdzieś musi w inne miejsca jeździć w ciągu dnia i jak przychodziłam z roboty, to ona mówiła, że babcia, ja nie pojada, bo ja już zmęczona, a ja też byłam nieraz zmęczona. We wtorek chyba tak było, Miałam jechać z nią na basen i przyszłam z roboty i położyłam się i koniec, kropka. Moi drodzy, jakżem się położyła, to jak woda w kamień. Nie miałam siły, żeby jechać. Wczoraj był piątek, to wczoraj jakoś się udało. Bo ona mi nagadała, że ona dzisiaj pójdzie do kina. Nie poszła do tego kina, bo się okazało, że ten filmik już tam gdzieś leci w telewizji, tam coś tam. I ona mówi, nie, to ona nie pójdzie już do kina. Ja myślałam, że to jakaś nowość. Jo. Moi drodzy, te kiełbaski teraz się robią takie już są zarumienione. Super sprawa. I chciałam wam powiedzieć, babka Bronka oczywiście jest na diecie. Jo, moi drodzy, ale jak jestem w lesie, to ja nie patrzę na takie rzeczy. Jak jestem głodna, no to wiadomo, no staram się po prostu tego pieczywa nie mieć za dużo. Ale dzisiaj nie mam za dużo, bo już troszeczkę ptakom po drodze rozdałam jo, moi drodzy. A tak to może by nawet nic nie było tego pieczywa. Kupiłam sobie jeszcze takie pomarańczowy soczek. Jo, znaczy teraz może od razu nie będę piła, ale po jedzeniu na pewno. I znaczy pomarańczowy i pomidorowy. Jo, moi drodzy. To jest bardzo ważne, żeby soki jednak były, bo ja już dzisiaj jak wyszłam, Jezus, jak ja wyszłam dzisiaj z domu, to było chyba wcześnie wyszłam, gdzieś po 8, tylko że ja tak długo, długo szłam, bo nie jechałam autobusem i w końcu się okazało, że jeszcze, że sobie weszłam do takiego sklepu po drodze przed lasem i kupiłam kartę do kamery, bo my z Emilcią jak jeździmy na jeziora czy na basen, to my mamy taką specjalną kamerę, którą się zamyka w kapsule i musiałam specjalną kartę kupić, taką 64 gigabajty, żeby tam później pojechać jutro czy w poniedziałek, bo my teraz takie karnety kupili, teraz to tylko musimy kupić bilety na autobus, jak będziemy jechać do tych niesfornych Kaszubów, jo, moi drodzy, ale oni wczoraj mnie bardzo ładnie potraktowali, sprzedali mi takie karnety. I teraz babka Bronka cała szczęśliwa, jo, że te karnety mam i teraz mogę sobie jeździć chyba ponad tydzień na tych karnetach, jo. I będziemy sobie jeździć i będziemy korzystać jak najwięcej, moi drodzy, w wodzie, jo. Dlatego babka Bronka, moi drodzy, odszuka troszeczkę takich starych filmików, jak kiedyś pływałam z bojką na jeziorach. Znaczy, nie wiem, czy będę to wstawiała na YouTubie, ale na pewno na TikToku i na Facebooku.
A jeżeli chodzi o YouTube'a, to będę się starała, żeby jak najwięcej wam pokazywać takich wyjść do lasu i ewentualnie właśnie różne zbiorniki wodne, włącznie z łyżwami. I to tak teraz ten kanał będzie wyglądał, ponieważ no czasami to tak właśnie jest, że trzeba po prostu coś zmienić. Moi drodzy, ja chciałam wam tylko powiedzieć, nie będę wam gitary zawracała, bo ja już kończę, bo te kiełbaski dochodzą. Moi drodzy, chciałam wam tylko powiedzieć, że spotkałam teraz tego bezdomnego Tomasza z tych moich filmów, co my żeśmy sobie takie różne jaja nagrywali i nie tylko. Osobiście go spotkałam i przyobiecałam mu, że już nic nie będę wstawiała starych filmików, dlatego, bo Tomasz teraz chodzi do lekarza i załatwia papiery, ma pracę, ktoś mu pomógł, nie chciał powiedzieć kto, ale powiedział, że ktoś mu pomógł i ma gdzie mieszkać i tak troszeczkę się teraz wziął za swoje zdrowie chłopak i mówi, że to jeszcze nie jest wszystko, bo niedługo będzie jechał jeszcze do lepszej pracy. Ma teraz bardzo fajną pracę, ale mówi, niedługo będzie jechał do takiej pracy jeszcze lepszej, którą ma, tylko musi dużo spraw pozałatwiać. No i to chciałam wam tylko tak napomknąć i wam wspomnieć o tym, że takie rzeczy też mają miejsce. No i tym akcentem chciałam skończyć już, moi drodzy. I patrzę tak tylko tutaj, czy nie ma za plecami jakichś dzików, bo dzisiaj dzika spotkałam w lesie, konie spotkałam i jeszcze sarny spotkałam. I moi drodzy, chciałam wam tylko powiedzieć, że oj, że mam się dobrze i na pewno się do was odezwę. To nie, że ja nie chcę, tylko czasami po prostu nie mam czasu. Ostatnio bardzo źle się czułam, bo się leczyłam, tak na te płuca leczyłam się, tak po trochu, po trochu się leczyłam. Myślałam, że jestem zdrowa, a skończyło się na tym, że musiałam wziąć zwolnienie lekarskie i to wszystko trwało kilka tygodni. A teraz jestem bardzo zdrowa. Czuję się bardzo zdrowa. Moi drodzy, kiełbaska wyszła idealnie. Zobaczcie, moi drodzy, babka Bronka. Chciałam was pozdrowić wszystkich z lasu. Zobaczcie.
Jakie ja tu mam luksusy, moi drodzy. A moja córka dzisiaj powiedziała: „Mama dzisiaj będzie wierciła dziury w ścianie i jakieś półki miałam wieszać”. Moi drodzy, ja tak się przestraszyłam tej roboty, jo, że musiałam uciec do mojego ukochanego lasu. <laughs> Super ta kiełbasa. Moi drodzy, białko musi być. To nie, że babka Bronka ma dieta. Białko musi być w diecie. Bo skąd ja mam siły do roboty brać? Dobra, głupot nie będę gadała, tylko wam pokażę, jak to wygląda wszystko. Moi drodzy, babka Bronka chciała wam tylko powiedzieć, że jestem w lesie, moi drodzy, i głodna dzisiaj, nie pójdę spać, na pewno nie. I chciałam pozdrowić zalatanego tatę, który chyba w Krakowie wczoraj był, jo, moi drodzy, bo tak właśnie przyuważyłam tam coś na jakiejś platformie, chyba na Facebooku. Moi drodzy, i polecam kanał Zalatany Tata i Grzyby, moi drodzy, i chciałam pozdrowić Filipka Włóczykija, bo Filipek dzisiaj powiedział, że nagrał, czekajcie, bo mnie nie widzicie. Filipek Włóczykij powiedział dzisiaj, że nagrał filmik i pozdrowił babkę Bronkę z YouTube'a, jo, moi drodzy. Wpiszta sobie na YouTubie Filipek Włóczykij i Zalatany Tata i Grzyby. I wszystko na temat. To są moje takie najlepsze przyjaciele, moi drodzy. Jo. Zobaczcie, jakie tutaj pyszności babka Bronka ma. No. Wszystko je bardzo smaczne i pamiętajta, dieta dietą, ale białko musi być, musi, musi być, bo inaczej nie będziecie mieli siły na to, żeby normalnie funkcjonować. Jo. Oj! Trzymajta się z Panem Bogiem. Co złego, to nie ja, moi drodzy. Na pewno tu pożaru żadnego nie będzie, nie? <coughs> Zjem to wszystko i te mandarynki, te jabłka i będę jechała do domu, ale dopiero wieczorem, bo jeszcze mam w planie pójść na strzelnicę, zobaczyć, co tam się na strzelnicy dzieje, a jak się uda, moi drodzy, to może babka Bronka dzisiaj jeszcze wejdzie do jeziora, bo to jest ostatnia taka możliwość. Wejdę do jeziora i będę morsowała. A jeżeli to mi się uda, to na pewno się o tym dowiecie. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, co złego to nie ja. Pa!